Siemka kochani Nie wiem czy mnie słychać Ale obiecywałem wam Że pokażę wam Norweskie zawody Więc jestem To jest ta niespodzianka Jestem na zawodach narciarskich kobiet, to jest ostatni dzień zawodów tutaj i niedługo będą przejeżdżać koło mnie narciarki, to pokażę wam jak w Norwegii kobiety jeżdżą na nartach czekajcie Szanowni granocni, to te norweskie

Ale wszyscy się cieszą. Jak nigdy nie byliście na zawodach narciarskich w Norwegii, to tak to wygląda. Eee. Co jakiś czas przejeżdżają narciarki i ludzie się cieszą. O, kolejne. Norwegowie dzwonią. I one później zapracają i tu obok przejeżdżają. Zejdę niżej. O. <śmiech> <śmiech> I tak słuchaj się. 50 kilometrów a tam jest telewizor jakby jakby ktoś w domu nie miał to może przyjść i tutaj zobaczyć też telewizji także napiszcie kochani w komentarzu czy oglądaliście też Telewizja, może tutaj też byliście Może też kibicowaliście i dajcie znać w komentarzu, czy też kibicowaliście subskrybujcie kanał i, I do zobaczenia. Hej!